Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z dynamicznej gry MMORPG Margonem, w której można grać aż 6 profesjami. Witam was w drugim odcinku Wakacje ze Espace'em, czyli w serii, gdzie planuję wrzucić około 60 odcinków w całe wakacje. Dzisiaj znajdujemy się od razu na świecie Hypnos. Zaprosimy tutaj tego gościa. Nie wiem, czy on ma akceptowanie tych... Nie wiem, czy on ma akceptowanie grupy. Trudno. Na samym początku nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i więcej łapek, komentarzy, subów, tym lepiej, wiadomo. Zbijamy sobie tutaj na sam początek obstawę, żeby nas tutaj nie wykićkała. Podwójny. Dobra, i jedziemy sobie teraz z naszym magiem. Nie wiem, czy powinienem go w ogóle ogniem bić, ale w sumie czemu nie? Może damy radę. Tutaj będę też oszczędzał sobie troszeczkę many, bo troszeczkę mnie tutaj mocno bije chłop. To jest w sumie baba, bo to jest Waenra. Dobra, płonąca strzała. Nie, strzał z niespodzianką, czy zwykły. Dobra, leci tam złoto. Dzisiaj przejdziemy się po dwójkach tutaj. Przynajmniej zobaczymy, na których dam radę, na których się nie wywalę. Więc od razu z Waenry spróbujemy sobie pójść na Chageda, bo Chaged chyba gdzieś tutaj zaraz będzie miał respa, bo tutaj pogromca moherów na nim stoi. Kimkolwiek jest pogromca moherów, to właśnie na nim stoi i trzeba się pilnować. Dobra, jesteśmy już tutaj. To już jest E2, chyba tak. To ja już go sobie od razu do grupy tutaj, to od razu go do grupy tutaj dodam, żeby mi tutaj chłop nie wywalił zaraz, że sam zaatakuje. Zaraz, czego w ogóle nie może mi najechać? Dobra. Jego EQ jest, prezentuje się tak, ma fajny hełmik, który strasznie chciałbym mieć. I naszyjnik z Moni. Hełmik bym chciał mieć, bo jest z klątwą, jest bardzo dobry. Dobra. Poczekamy jeszcze chwilę, żeby na plus 3 tury nie było, żeby się tutaj nie wywójczyć, jak to mówi wujo Skolin. Czekamy sobie chwileczkę, czekamy, czekamy, czekamy. No dobra, już bijemy, bo się chłop niecierpliwi. I leci nam tutaj jakiś syf, którego nie akceptujemy. I idziemy sprzedać sobie syf do tuni. Dodamy sobie, bo tu mam jakieś liście, które zawadzają mi troszeczkę, a wiecie, że ja lubię mieć porządek. Więc tak, sprzedajemy to i robimy tak. Co się stało? A dobra, bo ja nie mam to dodatku. To mi chciało go dzielić. Tak, tak, tak. Tak, to zbroję możemy sobie w sumie sprzedać. Czy coś mam jeszcze tutaj takiego? Chyba nie. Te strzały. Dobra, bo one i tak jest parę użyć, to nie będę przytrzymał takich strzał. To sobie możemy dać do góry.
Tutaj w ogóle jeszcze mam klucze do instancji, więc być może będziemy sobie podbijać troszeczkę levela. Idziemy do Ithan, zobaczymy na sam początek, co jest na aukcji, czy jest coś ciekawego, coś, co możemy kupić, jakieś ciekawe legendy lub inne tego typu rzeczy. Podchodzimy sobie do aukcjonera, dajemy legendarne i na 226 Nerwiś, no to wiemy, czyje to one są. Za 2G na 160. Mnie bardziej interesuje przedział 200, 200 plus. Tam buty mam bardziej. Hełmy mamy na 175. Tu takie coś. Tu z wakacji. Fajny hełmik ogólnie. Naszyjniki na 200, 225. Mag Paladyn. Tykiem, pierścienie. To mamy z Vapora, ale to jest za odwiązanie. No i tutaj jest Zew Mordu. Zew Mordu. Aż trochę kusi, żeby go zalicytować na tą drugą postkę, no ale wtedy się wywalę z wszystkich pieniędzy i będzie kiepsko. Dobra, ja sobie wystawię tą zbroję. Tutaj damy, myślę, że 5M na to, 5N, no to 5N raczej nie. Co, ja nie widzę klawiszy? Dobra. <laughs> Jest już git. Możemy teraz w takim razie iść sobie na dwójki. Myślę, że sam początek zahaczymy o Alpet Mahoptekan. Zawiniemy tutaj o Ciuta. Nie, o Ciuta nie zawiniemy, bo chłop go dopiero ubił, a nie będziemy 6 minut praktycznie czekać na niego. Więc spróbujemy pójść tutaj na smoka. Na smoka mam ten taki klucz chyba gdzieś. Tak, mam 13 tych wejść tam. Kota raczej nie znajdziemy po drodze z tego powodu, że z tego co widzę tutaj na lodlogu niedawno był bity, więc niestety nic takiego się tutaj nie zdarzy. Następnie myślę, że pójdziemy na seta albo jeszcze jakąś inną E2, którą sobie zaraz tutaj wymodzimy. Bo pamiętajcie, że tutaj na Hypnosie jest 30 leveli przewagi w biciu tych E2. Herosów też, ale to już na większy level się nie tyczy, bo one są już później nieograniczone. I w sumie bardzo dobrze, bo byłoby to troszeczkę bez sensu, że na przykład ktoś by bił sobie 350 i nie mógł nic bić. I to była przewalona akcja. Dobra, jesteśmy tutaj. Klikamy sobie hop, hop, hop i mam przy sobie wytrych, więc bijamy wytrychem. Stoi smok idealnie wręcz. Walczy turowo. Więc tutaj sobie zabijamy tą obstawę.
I dajemy tak, tak. W sumie jego na szybkie robię, tylko chciałem przygwiazdorzyć. Dobra, nic nie poleciało nam ciekawego. Więc myślę, że kolejną E2 będzie... Może na to ciutkę się rzeczywiście przejdziemy. Czekajcie, zobaczę sobie w ogóle, jakie są E2 w Margonem, bo jestem tak bardzo doświadczonym graczem. O, Facebooka pokazałem, why not? Zobaczymy sobie potwory. E2. Musimy na sam dół zjechać. Monia. Hopesza jeszcze mamy. Tylko nie wiem, czy ja Hopesza mogę bić. Bo Hopesz ma określony level. Ja nawet nie wiem, jaka tam jest droga. Pustynnych burz, komnaty śmierci, katakumby gwałtownej śmierci. Możemy w sumie tam spróbować. Dobra, chodźmy na razie na tego. Chodźmy na tego ciutka do niego. Akurat chwilkę tutaj minie, zanim tam zajdziemy i później rzeczywiście możemy pójść na któregoś z tamtych E2. No, nie wiem, czy ten Hopesz ma nieograniczoną liczbę bić. Przekonamy się w sumie. Może później Oseta zahaczymy, chyba że ktoś go tam będzie bił. Napiszę może zaraz, że napiszę teraz, jak ktoś bije seta, to please is poczekać chwilę. Dobra. Napisałem bardzo ważną wiadomość na klan. Jest w sumie tutaj tylko 4 osoby. Ja jestem piąty, więc w sumie no nie powinno być problemu, mam nadzieję. Chyba że teraz coś mi wejdzie i no spierdalaj, nie zaczekam na ciebie, jesteś debilem skończonym, a ja wtedy powiem, o ty chuju. I się nie dogadamy. Dobra. Zostały 2 minuty, więc musimy tutaj jakoś się do Malkida przedostać. Jakby jak najszybciej by pasowało. Więc lecimy sobie tutaj. Lecimy sobie tutaj prędko. Hop. Dolina chmur. I chyba to jest tym pierwszym wejściem. Oj, nie popatrzyłem na tej Złotej Górze. Zbijamy sobie tutaj tego Nicponia. I lecimy. Jeszcze tutaj mamy paru innych Nicponi. Dobra, i lecimy sobie tutaj dołem. Tak, dobrze, dobrze. Ja ogólnie cały czas się uczę tutaj na tym 300, jak się gra, jakie są dwójki i tak dalej, bo no wiecie, ja to tak średnio ogarniam. Ja jestem zacofany chłop.
Zacofany z tego powodu, że no, nie miałem nigdy takiego levela. Jedynie tam 277 na Orchidei lata temu, jak jeszcze połowy z tych E2 nie było, czy no ciutek był i smog, ale jakieś Wajenry i tak dalej, to nie. Dobra. Jesteśmy tutaj przy Malkicie, zapraszamy go, damy mu błogosławieństwo, żeby on się nam nie wywalił tutaj. Jaki on ma Q? Pierścień heroiczny, właśnie chyba z tego Hopesza. Z 300 rączki na 260. Dlaczego on tych nie używa? One są lepsze? 393, 400. One nie mają przywracania, więc są trochę takie mech, przynajmniej dla mnie. Ale pamiętajcie, że ja się nie znam, więc też nie o to chodzi. Dobra, mam nadzieję, że tam nikt tego seta. Napiszę mu. Poczekaj z setem minutkę. Minutkę. Ke. O, ale mu napisałem. Jezu, mam nadzieję, że to się szybko zrespi, bo chcę jak najwięcej wam tutaj E2 fajnych pokazać. O, napisał K. Czekaj, teraz wyślę mu serduszko i pomyśli, że jestem pedałem i mi ubije. To tak się robi biznesy. No już rzekomo ma 0-0, więc już zaraz powinien być. I tak gram w Lola, więc wiesz, dwukropek D, X, D. No i od razu widać, że gra w Lola. Dobra, w ogóle co to ja tutaj mam? Klucz do opuszczonej kamienicy, czyli... O Jezu, sorry. Czyli z questa, to też jest chyba do wyrzucenia. Może jak mi się na dniach uda załapać na grupę, to pokażę wam bicie 2.7, 279 Kolosa. Tam razem z klanem. Czemu się ta dwójka nie respi? Co żeś ty tutaj na tym ciutku zrobił, że to się nie respi, kumplu? Bo coś tutaj przegrałeś. Ej, no serio. Malkit. Oj, co, ty, to już się respił, coś tu kliknąłem i było omiń. No jak tam atakuj, to się nic nie stanie. No, formuje się tutaj formacja pięciu. Zaraz, zaraz będzie zrespiony ciutek, on nie może jeszcze dojść do siebie, co się dzieje. Tutaj czekamy, czekamy. No i jest ciutek. Bijemy go oczywiście na szybkiej. Leci tam tytoń, czyli to co zwykle. Teleportujemy się w takim razie na grobowiec Seta. Ja mam tak mało tam już teleportów, niedobrze. <laughs> Niedobrze. Dobra, jesteśmy już tutaj. Mam nadzieję, że on nie bił tutaj tego secika. Chyba że gra w Lola jest skupiony, to wtedy git. Lecimy, lecimy tutaj do niego.
Dobra, stoi set. To się nazywa dobry ziomek. Przy okazji jego EQ też pokażę. O Jezu. No ma pierek na 279. Fajny. A resztę hero, ale pierek rozjebał mu całe Q. Dobra, bijemy. O, i widzicie, i takim oto pozytywnym akcentem myślę, że możemy śmiało zakończyć drugi odcinek wakacji ze Espace'em. Jeśli się podobało, nie zapomnijcie o zostawieniu groma łapek w górę, komentarza oraz suba. Trzymajcie się, do jutra o godzinie 15. Cześć!